Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Zapraszam na rozmowę z radnym Rady Miasta, Adamem Klochem. Witam serdecznie.
Witam panią redaktor, witam wszystkich słuchaczy i widzów.
Na początku wspomnę, że sponsorem tego odcinka jest Tęczowy Ogród, firma z Brzozowa oferująca różnego typu soki.
Bardzo dobre soki.
No tak, bo tutaj wypróbowane, także polecamy oboje z panem radnym.
Tak, zgadza się.
A chciałabym, tak, taka uśmiechnięta jestem, bo mamy bardzo pozytywny temat. Będziemy mówić o świątecznej pomocy, którą już udało się udzielić. Warto wspomnieć o radnej Kamili Gołaszewskiej-Kotlarz, która dała taki pomysł na zorganizowanie świątecznej zbiórki. I to taka akcja jednocząca wszystkich radnych Rady Miasta. To, to, to taka, taki moment, w którym no, rośnie serce, bo to są y, takie wydarzenia, które y, jednoczą całą Radę ponad podziałami i jest to działanie na, no, jakby ponad y, różnymi zdaniami, jakie często radni mają.
Zgadza się, pani redaktor. Rzeczywiście udało się skrzyknąć wszystkich radnych, żebyśmy mogli pomóc jakiejś rodzinie przed świętami. Udało się dwóm rodzinom pomóc. Jedną sześcioosobowej, drugiej był jednoosobowa. I rzeczywiście no, to jest wielki szacun dla radnych, że mimo różnicy zdań na tematy finansowania miasta, mimo różnicy zdań politycznych oczywiście, tak.
No tak, dużo się dzieje zawsze podczas rady.
udało się jednak pomóc ludziom, bo pomoc jest jednak najważniejsza. Zawsze mi się wydawało, że wszystko trzeba przekładać nad pomoc drugiemu człowiekowi. Wprawdzie nieraz, nie zawsze ludzie widzą to, w jaki sposób dana rodzina jest obciążona w momencie, kiedy jest ktoś chory w rodzinie. Nam się z reguły wydaje, że a, jest ta czy ta osoba chora. A to jest nie, nie do końca tak, dlatego że y, często jest tak, że połowa rodziny, a nawet i więcej, jest zaangażowana w to, bo ktoś musi się opiekować tą osobą chorą, ktoś musi zarobić na to. Wielokrotnie jest tak, że niektórzy z pracy do pracy wracają, żeby jak najwięcej pieniążków zarobić, żeby było na leki, żeby było na rehabilitację danej osoby. I to jest właśnie wielki szacun dla, dla tych ludzi, że oni potrafią się sami zorganizować, a to, że my możemy coś im pomóc, to jest też wielkie dzięki.
Kiedy y, udało się zorganizować tę akcję, bo już jakby ta pomoc powędrowała y, do tych osób.
Tak, oczywiście już poszła ta pomoc.
Tak, i co tam się znalazło?
No, w zasadzie dla jednej rodziny Były przeznaczone zakupy przeważnie. Może nie będę mówił, bo co i dokładnie, bo żeby nie zdradzić komu co i jak.
No takie ogólne, spożywcze, powiem tak, czyli takie ułatwiające codzienne życie.
Spożywcze i nie tylko, i przemysłowe. Ułatwiające życie codzienne.
No właśnie, bo to, to bardzo ważne, biorąc właśnie pod uwagę to, jak trudne dziś jest funkcjonowanie rodzin, a tym bardziej rodzin, które muszą większość swojej energii wkładać w pomoc swojemu najbliższemu.
Tak, dokładnie. No właśnie.
I
Drugiej rodzinie były przeznaczone środki na rehabilitację tej danej osoby, a więc no, pomogliśmy jak umieliśmy, jak mogliśmy. Naprawdę wielkie dzięki dla, dla wszystkich radnych, bo udało się skrzyknąć wszystkich i rzeczywiście udało się pomóc tym ludziom. Za co bardzo dziękuję wszystkim.
no, warto wspomnieć, że to jest, jeśli chodzi tutaj o radnego pana Adama Klocha, nie pierwsza pomoc, w jaką się angażuje. Choćby w tamtym roku, przypomnijmy, akcję e Sochaczew, akcję pomocy. Też dużo energii włożył pan w to, żeby i zgromadzić chętnych, i fundusze, które zostały przekazane na zakup również takiej pomocy niematerialnej, natomiast rzeczowej, która to życie codzienne bardzo ułatwiła osobom, które wyznaczaliśmy do, do tej pomocy.
Oczywiście. Związany jestem od lat z harcerstwem, bo jestem instruktorem harcerstwa, a więc e, tą pomoc mam zaszczepionych od najmłodszych lat. E, I tutaj e, nawet Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, która jest rzeczywiście przykładem takim pomocy niesionej dla e, dzieci, dla ludzi, w zasadzie dla wszystkich. E, tu uczestniczę od dawien dawna. Nawet nie pamiętam od kiedy. <laughs> No, teraz mamy okrągłą rocznicę, trzydziestą Wielkiej Orkiestry, a więc też ciekawa będzie finał.
No tak, to przed nami.
Oczywiście przed nami.
trzydziestego stycznia.
No. Tak.
No miejmy nadzieję, że radni równie mocno wejdą w tą pomoc.
No, mam nadzieję. No, tutaj zaangażowaliśmy się, aby pomóc danym rodzinom. Może i uda się, że zaangażujemy się, żeby wspomóc Wielką Orkiestrę. Mam nadzieję i myślę, że tak będzie.
Dobrze. No ja bardzo dziękuję za streszczenie, streszczenie całej akcji, bo no tak jak powiedziałam wcześniej, to są takie ważne przedsięwzięcia, a szczególnie kiedy jednoczą. No mamy taki czas świąteczny i, i pomoc też jakby świąteczna tutaj już się, ale nie tylko świąteczna, bo ona będzie procentować.
Dokładnie. Dokładnie. E, Chciałbym, żeby ktoś kiedyś, udzielając pomocy, z boku zobaczył, jak dana osoba się potrafi cieszyć. Dostając drobiazgi, dla nich jest to dużo. Czyli tak jak się mówi, że przysłowiowo złotówka czyni cudo, tak tutaj jest tak samo.
Ja pozwolę sobie tutaj wspomnieć przy tej okazji, bodajże dwa lata temu, kiedy pomagaliśmy jednej z pań samotnie wychowującej trójkę dzieci. To jest chyba właśnie to, z czym się spotkaliśmy, bo pani była bardzo wdzięczna. To, co spotkaliśmy w domu, taki ogrom miłości, serdeczności i wdzięczności, że jesteśmy, że udzielamy tej pomocy, zaprocentowało tym, że w przyszłym roku, kiedy organizowaliśmy również pomoc już dla innych rodzin, pani zadzwoniła do nas, powiedziała, że jest już w jej życiu dużo lepiej i że to teraz ona oferuje swoją pomoc dla kogoś.
Proszę bardzo.
To są fantastyczne sprawy. Mam nadzieję, że coś takiego jakby wróci do Państwa, bo tutaj się naprawdę udało zorganizować bardzo wiele.
To oczywiście my nie oczekujemy, nie wiem no, jak za innych, ale w zasadzie mogę powiedzieć, że za większość radnych na pewno nie oczekujemy podziękowań za to, dlatego że my pomagaliśmy z serca. My chcieliśmy, żeby to, ta pomoc dotarła do y, ludzi, którzy tego potrzebują, którzy będą za to wdzięczni losowi, że udało się, że jednak im przyszła ta pomoc w odpowiednim momencie.
Gdyby pojawiały się jakieś takie potrzeby, gdyby mieszkańcy zauważyli, że jest obok ktoś potrzebujący, mogą się zgłaszać?
Oczywiście. Oczywiście, no, my jesteśmy otwarci na daną pomoc. Oczywiście, że no, w miarę posiadanych środków, no bo przecież nikt nie ma za dużo pieniążków, wiadoma sprawa, nie?
No tak, ta przysłowiowa złotówka może zmienić bardzo wiele.
Dokładnie, ale zawsze przysłowiowa złotówka się znajdzie, żeby wspomóc innych, nie?
Bardzo dziękuję i życzę tak otwartego serca wszystkim radnym i mieszkańcom. Dużo, dużo, dużo powodzenia na kolejne akcje
Dziękuję pani redaktor, dziękuję wszystkim i trzymajcie się wspólnie. Siema do trzydziestego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w styczniu.
w styczniu. Dziękujemy.